Cześć, z tej strony Amator Srebra. W dzisiejszym odcinku otwieramy paczkę, przesyłkę od sklepu MS70. Ja już tutaj próbowałem lekko naciąć, żeby mieć prościej z filmikiem, ale przygotowałem sobie nożyczki, żeby bardziej to otworzyć. Może sobie to jakoś tak też mam wszystko przed sobą zawalone telefonem i lampką, ale otwieramy. Twardo otwieramy. Dobra, najważniejsza część programu już za nami. Wyciągamy. Co tu mamy? Dostaniemy piękną książkę od Leuchtturm. Nie wiem, jak to przeczytać, pewnie po niemiecku. Akcesoria numizmatyczne. Czegoś takiego jeszcze nie dostałem z żadnego sklepu, z żadnej przesyłki. O, ciekawe. Nawet na karty są jakieś klasery. Będę to musiał obejrzeć później. Ceny w euro, ale widzę, że po polsku wszystko. Ciekawe. Ciekawy dodateczek do przesyłki. Dobra, lecimy dalej. Co tutaj mamy? O, sklep. Aha, tutaj jest cała faktura. Tego nie będę otwierał. Ładnie wydrukowane. Nadruk MS70, twój sklep kolekcjonerski. Idziemy dalej. Bardzo ładnie zapakowane w bąbelkowej folii. Czy coś jeszcze jest w środku? Nic nie ma. Dobra. Czyli idziemy dalej. Idziemy dalej z openingiem. Skromny zakup, co prawda, ale na listopad już wykorzystałem swój limit zakupowy. Właśnie kupując to, co się znajduje w tej przesyłce. Pyk, idziemy dalej. Ceny. No przejechałem się trochę, bo miał promocję, były promocje na sklepie MS70. W tym dzień wcześniej, jak chciałem zamówić. Już widzicie, co tutaj się kroi pięknego. Może lekki zoomik pójdzie. Tak, monetka Redback Spider. Pierwsza z serii, ale o niej też będzie coś na moim kanale, więc nie mówię tutaj za dużo. Tak wygląda, ładnie się prezentuje. Zoomik wraca z powrotem. A tutaj jeszcze nikt nie wie, co się znajduje, ja już wiem. Ale jest napisane, także już ktoś może zdążył przeczytać. Zróbmy opening konkretny. Wszystko na waszych oczach i na moich jest otwierane. Cyk, cyk. Wyciągamy. Już widzicie, kapsel ósemeczka. Czyli już wiadomo, że to będzie moneta, a raczej monety. Kurde, piękna monetka. Myślałem, że to trochę będzie gorzej wyglądało. Ale naprawdę ładnie się prezentuje. Na internecie to tak nie wygląda, ale na żywo Bardzo ładna moneta. O nich też będzie na moim kanale. Będziemy je pewnie wkładać do tego kapsla. Zobaczymy. No, miałem okazję wyłapać je dyszkę taniej właśnie na sklepie MS70. No ale nie wyszło mi niestety, nie udało się. Poczekałem jeden dzień, promocja znikła i trzeba było na Allegro zamówić, ale zamówiłem też od sklepu MS70 właśnie, żeby powiedzieć o tym, że były promocje na te trzy monety i straciłem tak naprawdę w ciągu jednego dnia 15 zeta. Mogłem oszczędzić na tym, tak, zakupie. No ale co zrobisz, nie zawsze jest się na wozie, czasami jest się pod wozem, ale myślę, że warto było. Pierwsze monety z serii. To jest Germanian Beast, a tu są niebezpieczne zwierzęta z Australii, jakoś tak. Także o nich będzie w najbliższych czasach pewnie na kanale coś, w najbliższym czasie na kanale moim. To tyle w tym odcinku. Do usłyszenia. Co sądzicie o tym zakupie? Piszcie w komentarzu. Dzisiaj tak na szybko, więc nie jestem przygotowany z moją wypowiedzią, ale myślę, że to co najważniejsze już mamy na stole i o nich będzie coś na moim kanale. To tyle, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.